Nazywam się Dawid Paruzel. Od 25 lat zajmuję się kierowaniem wdrożeniami systemów klasy ERP.
A ja nazywam się Krzysztof Głąb i od 10 lat wdrażam systemy klasy ERP w obszarach związanych z zarządzaniem produkcją.
Dzisiaj zapraszamy Państwa z ogromną przyjemnością na wydarzenie, które nasza spółka DPS Systems organizuje wspólnie z Sonetą, producentem systemów klasy ERP, Enova 365 i Triva.
Wydarzenie to, na które Państwa zapraszamy, odbędzie się w formie webinaru, na którym porozmawiamy na temat obsługi produkcji w kontekście realizacji obrotu materiałowego, od planowania zaopatrzenia przez obsługę zleceń, aż do kontroli i rejestracji wykonania zlecenia produkcyjnego.
MRP to dość rozległa tematyka, ale nie ograniczymy się jedynie do niej. Wspomnimy też o elementach kontrolingu produkcji opartych o systemy klasy Business Intelligence.
Tak jest. Opowiem Wam o elementach zarządzania produkcją MRP, a ekspert z Sonety, Mateusz Cich, przedstawi Państwu elementy kontrolingu produkcji.
Jeśli więc chcesz dowiedzieć się, jak nie marnować surowców, jak sprawnie dostarczać je na produkcję oraz jak udoskonalić rejestrację wykonania zleceń, to koniecznie bądź z nami w tym dniu. Krzysztof, kiedy to będzie?
Webinar odbędzie się 22 maja i już dziś zapraszamy Państwa do rejestrowania swojego uczestnictwa w wydarzeniu.
Link do rejestracji znajdziecie Państwo w opisie tego filmu poniżej. Zapraszamy Państwa serdecznie.
Do zobaczenia.